Długo o tym rozmawiałem z Krzysztofem Stanowskim i doszliśmy do wniosku, że tak, powinniśmy to Państwu pokazać. Pokażemy dzisiaj Państwu film, w którym będą wstrząsające sceny. W którym będą sceny, które mogą zmienić Wasz światopogląd. To nie będzie miły obrazek. Dlatego bardzo proszę, niech tego filmu nie oglądają dzieci.
Marzysz o lepszej pracy? Załóż profil na rockejobs.pl i otrzymuj oferty od dopasowanych pracodawców.
Ach, to miejmy to za sobą. Pokażemy wreszcie ten film. On nie jest długi, od razu mówię. Więc jeśli bardzo chcecie to zobaczyć, to zapraszam już. To jest rzeczywiście krótki film, ale będzie to 7 sekund, które wstrząśnie waszym życiem. Już nic po tym filmie nie będzie takie samo jak przedtem. Ja wiem. Sorry za ten głupi trolling. Ja wiem, bo wy spytacie, co tu jest strasznego. No jak to co? Ona jest z PiSu. Znaczy Anna Zalewska jest z PiSu. I ona się szuruburu i fafarafa z Joanną Scheuring-Wielgus, która była w Nowoczesnej, a teraz jest w Lewicy. I oni się powinni nienawidzieć, powinni się zwalczać, mordować, tam nożem. Ten Biedroń powinien wziąć jakiś pistolet i wystrzelić do tej strasznej Zalewskiej, a Biedroń się z nimi fafarafa wita. No to jest straszne. Wiecie przecież, że za dużo mniejsze przewinienia hejt wylał się na Paulinę Matysiak. Czujny Zembaczyński, zwany przez wielu wielkim naleśnikarzem Sejmu RP. Więc czujny Zembaczyński zobaczył to, sfotografował, uwiecznił i pokazał. Tak, to jest skala zbrodni Pauliny Matysiak. Zobaczcie to. Prawicowi kamraci z nowym nabytkiem.
No nie wytrzymam, jak zasnie przy konfidence, to chyba zachołuję.
No i ta nieszczęsna Paulina Matysiak, której już nic absolutnie, zwłaszcza po tym zdjęciu, nie może pomóc, próbowała jakoś tłumaczyć, że ona z różnymi ludźmi, nawet z Konfederacji, to jest w jednej sejmowej komisji i oni po prostu rozmawiają i to rozmawiają nie na jakiejś imprezie, nie przy wudencji, tylko tak po prostu rozmawiają w Sejmie. No nie, no nie, no tak nie można, no kobieto, ty weź się zastanów, ty jesteś z lewicy.
Owszem, jesteś jakimś lewicowym monstrum z tego Kutna, ale jednak lewicowym, a oni są okropną konfą. Pozarażacie się od siebie czymś. Tak nie można. Ja wiem, że bredzę, ale jakbyście sobie poczytali komentarze, to byście wiedzieli, że to jest ton bardzo wielu, co bardziej zagorzałych naszych wspaniałych komentatorów. Mało tego, a nawet osoby publicznie znane, ba, bardzo znane, podgrzewają te nastroje. Nie wierzycie? No to sobie zobaczcie. Wziąłem tylko 3 wybrane tweety. Aleksander Twardowski. Obrzydliwe. A potem w telewizji mówicie, że ten PiS zły, a Zalewska kradnie. Nie mogło zabraknąć Elizy Michalik. Oczywiście, że ta czujna, wspaniała nasza reporterka, to sumienie polskiego dziennikarstwa, też to postanowiła skomentować. Szczerze? Naprawdę nie wiem, jak po wszystkim, co zrobiła Polsce i ludziom Zalewska, można z nią śmieszkować, spoufalać i bawić się świetnie w jej towarzystwie. Nie rozumiem i chętnie wysłuchałabym wyjaśnień posłów. Ulala, Eliza Michalik wzywa posłów na dywanik. Oj, będzie się działo, misiaczki. Będzie się działo. Przyjeżdżać natychmiast z tej Brukseli do pani Elizy. Ja nie żartuję, już. Co to za heheszki były? Podśmiechujki z Zalewską. Uff, naprawdę, człowiek się może zbulwersować. Ale skoro już jesteśmy przy ludziach na poziomie, konkretnie na poziomie Elizy Michalik i czujnego Zembaczyńskiego, to głos zabrała wielka, wspaniała Róża Thun. Zgadzam się z panią w 100%. Nie zamieniałam z nimi prywatnie ani słowa. Prywatnie żadnych shake hands ani uśmiechów. Zero rozmów kuluarowych i lotniskowych. Rozmawiałam o tym z koleżeństwem z różnych partii. To nie jest śmieszne, co oni narobili i robią. Tu nie ma miejsca na chichoty. I wiecie co? Tak zupełnie poważnie to ja muszę powiedzieć, że w jednym się z wielką opoką Różą Thun zgodzę. Tu nie ma miejsca na chichoty. Tu nie. Są takie miejsca jednak, pani Różo, nie chciałbym pani zupełnie tego światopoglądu zepsuć, gdzie miejsce na chichoty jest. Nie będę udawał, że jestem wielkim bywalcem parlamentów światowych, ale byłem parę razy w Izbie Gmin. Sam widziałem, jak Dominic Raab, konserwatysta, chichotał sobie w najlepsze na takim tarasie z widokiem na Tamizę z posłami lejburzystów. Chichotali sobie. Nie wiem, czy opowiadali sobie dowcipy, czy nie. Podszedłem, przywitałem się, trochę porozmawiałem. Było bardzo miło, kulturalnie. Były to small talki. Ale skoro oni chichoczą w parlamencie, To wiadomo, co oni robią, jak się spotykają w knajpie, a przecież skądinąd wiem, że się spotykają. Co tam muszą za konszachty odchodzić? Co tam się musi dziać? No pani Różo, no niech pani Europę ratuje. Ja wiem, że wyborcy te podłe świnie nie chcieli na panią głosować. No ale to nic, to nie zwalnia panią z odpowiedzialności. Tu nie ma miejsca na chichoty. Zresztą, wiecie, to jest najśmieszniejsze, że tu nie ma miejsca na chichoty, ale przecież i tu było. Naprawdę tak w Sejmie było. Sejm zawsze był takim miejscem, gdzie posłowie różnych partii się spotykali. Czasami z tego wychodziły nawet związki. Mam wrażenie, że na przykład Michał Kamiński w jakiś sposób szczycił się tym, że plotkowano o tym, że ma romans z posłanką Lewicy Sylwią Pusz. Oboje mówili, że o, tą znajomość. Znaczy, ja nie wiem naprawdę, co łączyło Michała Kamińskiego z Sylwią Pusz. Wiem, że obojgu to jakoś tam pomagało. I wiecie co? Wszyscy traktowali to jako ciekawostkę, chociaż Michał Kamiński był wtedy jakimś zakamieniałym prawicowcem, zapiekłym, a ona była z lewicy. No taki to sejmowy romans. I jeszcze raz mówię, nie wiem, czy to był romans, czy nie, tak to sprzedawano. No i nikt wtedy nie widział w tym niczego zdrożnego. Dwoje ludzi stanu wolnego spotyka się ze sobą, no i cóż. No, wybaczcie, ja też się nie potrafię teraz oburzać. No ale jak widać, pani Róża uważa, że należy. Nie tylko pani Róża, to cała gromada również. Czujny Zembaczyński wyrwałby sobie, nie, on już nie ma włosów na głowie, no w każdym razie wyrwałby sobie cokolwiek, no. No na pewno by się tym przeraził, gdyby mu ktoś powiedział, że w Sejmie bywało inaczej. Ja jestem tak stary, że pamiętam na przykład Sejm, tak zwany Sejm pierwszej kadencji, to po wyborach w roku 1991, to chyba wtedy na trawniku pod hotelem sejmowym znaleziono damę. Damę, która wypadła z okna. Nic jej się nie stało, bo była kompletnie pijana. Przyszła do PSL-owców, ale mówiono, że nie tylko PSL-owcy sobie tam baraszkowali. Bo to były czasy, kiedy ludzie z różnych partii, partii, które się zwalczają, które ze sobą konkurują, które no naprawdę no nie na żarty, nie na niby ze sobą rywalizują, potrafili się spotkać i ze sobą rozmawiać, ba, potrafili się napić alkoholu, że powiem to już tak na wprost. No było tak. Takimi miejscami była sejmowa restauracja Hawełka. Była, dopóki nie znalazły się w Sejmie tabloidy, no i tego obyczaju bratania się posłów nie zniszczyły. Posłowie już nie chcą dać się złapać. Był też słynny bar za kratą. To było cudowne miejsce.
Mówiąc na wprost, to ono wyglądało trochę jak spelunka. Znaczy takie małe, zadymione, bo wtedy jeszcze tam można było palić, a później już nawet nie zadymione, ale ciągle małe, przyciemnione miejsce, gdzie rezydowała tak zwana frakcja rozrywkowa Unii Wolności. Siedzieli, popijali i dopraszali do stolików kogo popadnie, a to jakichś prawicowców, a to jakąś lewicę, no wszystkich, którzy akurat chcieli się napić i chcieli sobie pogadać, poplotkować. To było normalne sejmowe życie. No dobra, dobra, ja wiem, ja wiem. To zresztą w komentarzach się już pojawiło. Kto to mówi? Mazurek to mówi? No, a któż jak nie Mazurek powinien o tym powiedzieć? Ja pamiętam doskonale swoje urodziny, na których byli również politycy różnych partii. Ale zanim o tym opowiem, to jedną rzecz muszę wam wyjaśnić. Otóż na tych urodzinach, za których zorganizowanie raz jeszcze kłaniam się nisko mojej żonie i mojemu bratu, było tak circa about 200 gości. No bo jak się bawić, to się bawić. I tam wśród tych 200 gości było mniej więcej 20 polityków, czyli jakieś 10%. Z różnych partii było zaproszonych więcej, ale przyszło ze 20. Reszta to byli artyści, muzycy, lekarze, prawnicy, moi prywatni znajomi, którzy nie byli żadnymi osobami publicznymi, no bardzo różne towarzystwo. Ja tam widziałem naprawdę wzruszające sceny, jak po raz pierwszy po covidzie spotkał się Kazik Staszewski z Muńkiem Staszczykiem, jak się rzucili sobie w objęcia. Ja widziałem tam, jak dwóch, co tu gadać, najwybitniejszych żyjących polskich malarzy ze sobą gadało, popijało, rozmawiało. Paru innych malarzy też się bawiło świetnie. Ale przecież, po co ja wam to mówię? Nikogo nie interesowały zdjęcia profesora Jarosława Modzelewskiego, wybitnego malarza, z Leonem Tarasewiczem, drugim świetnym malarzem. To nikt nawet nie wie, jak ci ludzie wyglądają, prawda? Za to posłowie, o tak, oni tak. A co tam się działo na tych urodzinach? Więc wiecie co? Ja wiem, że powinienem tutaj sprzedać jakąś legendę, że działy się takie rzeczy, że ja nie mogę opowiedzieć. Nie mogę opowiedzieć, bo uch, ach. Ale to nieprawda. No nieprawda, no. Nie było tam żadnych jakichś niesłychanych brewerii. Ot po prostu ludzie wzięli sobie do ręki kieliszek wina, albo piwo, albo wódkę, tak, była tam jakaś wódka, albo whisky, no cokolwiek, co tam było.
Czekaj pan.
I ze sobą rozmawiali. Trochę pili, ale też niedużo, bo politycy już teraz dużo nie piją. Przynajmniej na takich dużych spędach. No i już. I cała wielka tajemnica wielkich urodzin Mazurka, przy których ci ludzie bawią się razem z dziennikarzami, tam była cała masa dziennikarzy, i między sobą, z tych różnych partii, oni się tam, panie, mieszali. Wyobrażasz pan sobie, co to było? Jeden z drugim, normalnie jak ludzie. A przecież powinni się zamordować. Jeden na drugiego powinien strzyknąć śliną, a ten opluty powinien od razu mu walnąć. A koledzy z partii powinni tamtego, co to tak spadł, przytrzymać i tamten mu jeszcze powinien dokopać. I później odwrotnie. Rzućmy się na tego agresora. Znaczy nie wiem, który był agresorem, ten co opluł, czy ten co lał. W każdym razie powinno dojść do tradycyjnego polskiego sztachetobrania, tak? Faceci chwycili się za sztachety i dali sobie po razie.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
Wesele się udało. Pogotowie interweniowało. No niestety nic takiego nie było, bo ja śmiem twierdzić, że to jest właśnie normą, że ludzie, że owa Zalewska z ową Scheuring-Wielgus naprawdę się ze sobą nie zgadzają, ale mogą ze sobą rozmawiać. Mało tego, mogą nawet między sobą żartować. Znaczy, jeżeli uważacie inaczej, a jak widać z wpisów w internecie wielu tak uważa, no to ja państwa nie przekonam. Zadam tylko inne pytanie. Co byście woleli? Żeby oni ze sobą rzeczywiście nie rozmawiali? Czy jednak, żeby się traktowali jak ludzie? Ja nie mówię, żeby się zaraz przyjaźnili. Traktowali się jak ludzie. Wybór pozostawiam państwu. Ale mieszkacie pewnie, przynajmniej wielu z was, w kamienicach, w blokach. Tam też przecież z nie wszystkimi sąsiadami się lubimy. Ale mimo wszystko do dobrego tonu należy mówienie sobie dzień dobry, a nie o ty szmato, dojadę cię. Prawda? No więc może jednak nie oczekujmy od polityków, że będą dzikusami. Jakby to państwu powiedzieć? Nie piłem nigdy z Anną Zalewską, nie piłem nigdy z Joanną Scheuring-Wielgus i zapewne się nie napiję. To nie jest to towarzystwo, za którym przepadam. Ale dajmy im prawo bawić się, rozmawiać, witać się ze sobą. No Chryste, Panie, no nie sprowadzajmy wszystkiego do absurdu. Bo jak nie, to będziemy jeszcze widzieli mnóstwo takich filmów. A jeszcze jedno na koniec.
Ja wiem, że możecie mi nie wierzyć, ale ta prawdziwa polityczna wojna, która jest na serio, nie oznacza, że w Sejmie oni ze sobą nie rozmawiają. Oni ze sobą rozmawiają, są na ty, piją ze sobą i na szczęście jeszcze nie wszystko to zginęło, zawalone w gruzach wojny rozpętanej przez Kaczafiego i Tuska. Na szczęście jeszcze jakieś relikty dawnych czasów zostały zachowane. Pozdrawiam serdecznie wszystkie relikty. Sam się czuję jak obiekt zabytkowy. Kłaniam się nisko. Miłego weekendu.
Marzysz o lepszej pracy? Załóż profil na rockejobs.pl i otrzymuj oferty od dopasowanych pracodawców.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.